Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i tym razem nie jest to aktualizacja. Ja na samym wstępie chciałabym Wam podziękować za te wyświetlenia, które zrobiliście pod poprzednim odcinkiem i generalnie czytałam wszystkie Wasze komentarze, jest ich naprawdę masa i widziałam, że bardzo dużo osób zgadza się ze mną w tym temacie, że właśnie, kurczę, jak oni usuną nam te Starcoinsy cotygodniowe, w sensie nie nam, tylko jakby będzie ta nowa oferta tych Starcoinsów, gdzie będzie można kupić tam chyba za 80 zł Star Ridera bez właśnie doładowania tych Starcoinsów co tydzień, te, które my mamy obecnie, to wydaje mi się, że faktycznie ludziom zacznie brakować tego, bo jednak wiecie, jak ktoś dłuższy czas nie gra, czy nie chce wydawać dodatkowo pieniędzy, no to jednak na te konie, które chce, to sobie uzbiera, a tak to tak czy siak będzie trzeba wydawać pieniądze, więc wydaje mi się, że to bez sensu i że fajnie by było, gdyby dodali ofertę, w której możemy na przykład kupić dwa razy więcej tych Starcoinsów co tydzień, czyli powiedzmy, no nie wiem, tam nawet niech to by było za 300 zł, żeby wiecie, żeby, no nie wiem, 150, 200. Ja jestem pewna, że bardzo dużo ludzi by się prędzej skusiło na to, niżeli właśnie na te bezstarcoinsowe lifetime'y. Ja będę co jakiś czas to nagranie pewnie przerywać, dlatego że jestem chora, tak jak Wam mówiłam. Jestem totalnie niepomalowana, nieogarnięta. Mam nadzieję, że jakoś tam nie będzie Wam to przeszkadzać. Co chciałam dzisiaj zobaczyć, czy dużo nam jeszcze rzeczy zostało do zrobienia tutaj w tej wiosce, ponieważ ona już niebawem zniknie. I to też będzie w sumie taki, no, SSO na luźno, jak ja to nazwałam tą serię, bo lubię nagrywać takie odcinki, lubię z Wami gadać. I ostatnio właśnie rozmawiałam sobie z dziewczyną, która też grała kiedyś w SSO i w ogóle bardzo dużo ludzi się wypowiada na temat tego, że SSO się staje nudne. A ja Wam powiem, że ostatnio właśnie przez to, że te aktualizacje były takie jakie były, to ja nie czuję się znudzona grając w to. Wiadomo, nie jest to to samo, nie ma tutaj co robić, ale gdyby oni szli dalej w takie aktualizacje jak ostatnio, że to zbieractwo, jakieś takie właśnie planowanie tego, co musimy zrobić, tutaj też było zbieractwo. To jest coś, co nas napawa do tego, żeby do tej gry wchodzić, ale ja na przykład byłam strasznie, ale to straszliwie zawiedziona, że po uzbieraniu 18 tysięcy tych śnieżynek nie dzieje się kompletnie nic. Na zasadzie okej, zmienia się kolor tej wioski, ja tego jeszcze nie uzbierałam. Podejrzewam, że dzisiaj, przez to, że jestem chora, to sobie posiedzę i to pozbieram. I jutro też. Ale Nie czuję się usatysfakcjonowana tylko tym, że dostaliśmy sprzęt i to wszystko. Myślałam, że no bo jednak 18 tysięcy, no naprawdę dużo czasu zajęło zbieranie tego. Myślałam, że to będzie jakoś bardziej wynagrodzone, chociażby jakimś zwierzątkiem czy czymkolwiek, a SSO tutaj się naprawdę, no ja naprawdę kurczę, mówię, a dobra, uzbieram, będę tego miała dużo, może na końcu będzie jakiś fajny, nie wiem, konik czy coś, albo jakaś zniżka na konie, to też by było fajne, wiecie, że na przykład są teraz te nowe konie tutaj w wiosce, że gdybyśmy uzbierali te 18 tysięcy, to dostalibyśmy właśnie jakąś taką zniżkę na te konie, które już tutaj są. To by było ekstra moim zdaniem. W ogóle mam masę pomysłów na SSO, które chciałabym gdzieś tutaj wdrożyć, no ale wiadomo, że to raczej do skutku nie dojdzie. Jak chcecie, mogę Wam w ogóle nagrać taki odcineczek, w którym właśnie opowiadam o tym, co chciałabym zmienić w SSO i jakie mam pomysły na to, żeby właśnie ta gra była ciut aktywniejsza, ciut ciekawsza. Także no, <laughs> o, mamy jakieś zaproszenie do stajni, zaraz tam wejdę, tylko chciałam skończyć ten wyścig i odebrać punkt. O, już nie mam, o nie! Jak chcecie, możecie mnie zapraszać do stajni, może akurat się uda, żebym weszła, bo tak jak teraz, no miałam to zaproszenie i pach, i zniknęło, chyba że ja jeszcze mogę to zrobić. Nie, menu kołowe, zimowe wyzwania, a co to jest w ogóle? Otwórz, a, stwórz rzeźbę z lodu. No dobrze, możemy pojechać zrobić tę rzeźbę z lodu, bo tak jak Wam mówiłam, chciałabym wykorzystać na maksa to, co tutaj jest w tej wiosce. I też chciałabym w ogóle na tym koncie zacząć w końcu na... O nie! Nienawidzę tego błędu! Chciałabym na tym koncie zacząć nagrywać zadanka dla Was, tak jak kiedyś, bo jednak tutaj te zadanka są dostępne, więc dajcie znać, czy chcielibyście pooglądać sobie właśnie takie luźne odcineczki, w których robimy sobie te zadania. I wiecie, co jest przykre? Przykre jest to, że robimy te stare zadania, że jakby no nie ma już żadnych nowych, ciekawych, takich, które faktycznie by nas tutaj zajęły. Ta gra ma masę lat, masę. Tu powinno być tyle zadań, że to naprawdę nie do zrobienia w kilka lat, a to dosłownie, no nie wiem, parę miesięcy i dajcie znać w ogóle, w ile czasu udało Wam się wbić fajny poziom jakiś, bo to mnie też ciekawi. Ja wiem, że Antek chyba ten 15, który tutaj był wcześniej, to ja wiem, z miesiąc wbijał. I to jest takie, wiecie, no ktoś gra w to tyle lat i to już takie nie jest za bardzo odczuwalne, no bo jednak co z tego, że gra tyle lat, jak poziom, który oni mają, może się uzbierać w moment dosłownie. Także no, myślę, że dlatego SSO tu po prostu przegrało, bo wystarczy, że teraz jakiś deweloper fajny wypuściłby jakąś taką końską grę, w której te aktualizacje są cały czas, takie konkretne i że ten poziom, wiecie, coś na zasadzie, nie wiem, WoWa na przykład, takich gier, które autentycznie, wiecie, które autentycznie... O, możemy podnieść poziom, super, koniku, możemy. Podrap za uchem. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Które autentycznie są nie do nadrobienia w chwilę, to bardziej takie ambitne. No fajnie, że robią konie. Te konie naprawdę coraz lepiej wyglądają moim zdaniem. Wybaczcie, że ja mówię przez nos, naprawdę bardzo Was przepraszam za to. No, ale nadal to nie jest wszystko, no nie, jednak te konie, no fajnie. Wiem, że graczy jest na pewno dużo. Dużo ludzi gra w SSO, dużo ludzi robi coś tutaj. Ale no jakoś tak to wciąż nie jest to, co mogłoby być, nie? Bo rozumiem, dla nowych graczy jest fajnie. O matko, dlaczego nie mogę wsiąść na ciebie? Chodź, chodź. Nie! Dobra, to sobie wyczyszczę. <laughs> Dużo graczy jest nowych i ci nowi... Oj! Okej. Okej, dużo graczy jest nowych i oni mają coś fajnego, coś nowego, ale jednak ci starsi to już tak, no. <laughs> Jesteśmy w odstawce. Chociaż wiem, że jest masa starszych osób, które lubią sobie po prostu tutaj przewalić trochę czasu, relaksując się, pykając w koniki. Nie tylko ja, bo rozmawiam z paroma osobami, które właśnie to robią. Kurczę, na tym wyścigu jest problem ze skakaniem. O nie, o nie, o nie, znowu mnie kręci w nosku, dramatycznie, nienawidzę być chora. Czy jadę w ogóle dobrze? Jadę dobrze, okej. No, więc takie kręcenie w nosku nie jest fajne. A w ogóle bycie chorym nie jest fajne. Totalnie nie. Chciałam dla Was dzisiaj nagrać Minecrafta, ale ja w ogóle chyba nie pamiętam, jak się w to gra. W sensie te wszystkie mody z FEM, które tam sobie pobrałam. Nie mam pojęcia, jak to odpalić. Zapomniałam, niestety. O nie, o nie, o nie. Lecą mi łezki. To jest właśnie to, jak nie wydmucham nosa. Ej, no dramat jest z tym wyścigiem. To potem właśnie tak to jest, że mi łezki lecą strasznie. No, ale obiecałam sobie, że będę nagrywać regularnie filmy i nawet jeśli jestem chora, to chciałam trochę z wami... O wow, pingwin we mnie uderzył. Nawet jeśli jestem chora, to chciałam sobie z wami trochę pogadać. Także <laughs> łapeczka dla mnie za to, że naprawdę staram się, bo wiem, że dużo ludzi ma tak, że po prostu włącza moje filmy w tle i to, co tutaj leci, to jest jedno, a to, co ja sobie gadam, to jest drugie i gdzieś tam słuchacie mnie w tle, co też jest super ekstra fajne, przynajmniej nie musicie oglądać mojej twarzy. No, a co do mojego życia, takiego prywatnego, bo to też pewnie Was ciekawi, bo dużo pytacie na Instagramie, na którego Was zapraszam oczywiście. No to tak, <laughs> Dante coraz większy. Ostatnio ćwiczyliśmy sobie fajne rzeczy, także wejdźcie sobie na kanał Attaccama Vlogi, na tego Instagrama, bo tam jest dużo.
Ogarnął obrót taki, wiecie, że obraca się wokół własnej osi. W ogóle Dante jest takim koniem, że dla niego praca jest fanem, tak on naprawdę się cieszy, że coś robi i to jest ekstra naprawdę, no bo nawet praca na lonży, bez lonży. Wiecie, praca ze źrebakiem, no to nie jest takie hop siup, no nie? Wiadomo, że zawsze tam coś będzie nie tak, ale on się uczy i on chce to robić. To jest najważniejsze dla mnie, że ja widzę, że on ma naprawdę, on czerpie z tego taką przyjemność, że to robi i to widać po nim, mega to widać. To jest fajne, no bo kurczę, on ma niecałe 2 lata, a słuchajcie, jak ja go biorę nawet na 10 minut, to on się tak stara, żeby, wiecie, to wyszło wszystko, on się tak angażuje, on tak bardzo chce i to jest takie ekstra, no naprawdę, ja też nie chcę przesadzać z tą pracą dla niego, ale no ciężko jest czasami, wiecie, jak on sam chce, jak naprawdę trzeba mu dozować to, bo on jest, no naprawdę, to jest po prostu taki koń, który bardzo, bardzo chce. Także jak chcecie właśnie jeszcze raz poznać moje konie prywatne, bo mam ich 3, jest Dante, Santa i Sullivan, to zapraszam na kanał Attaccama Vlog również, bo tam też nagrywam vlogaski, co Sullivan. Sullivan na razie sobie chodzi tak o, ja ostatnio byłam tylko w terenie i nie jeździłam na nim zbyt dużo, bo też do stajni nie jeżdżę aż tak często, no teraz to już w ogóle, bo jestem chora, więc no muszę się wykurować. A Santa ostatnio była na lonży przed Sylwestrem i miała takiego powera w tyłku, że to jest hit, to jest taka wariatka, w ogóle... Jezu, jakie dźwięki. Z dala widać w ogóle, że to jest kobyła. Naprawdę. Wystarczy na nią spojrzeć i już po prostu wiadomo, że to jest kobyła. Dobra, słuchajcie, musiałam zrobić przerwę, bo naprawdę ten nosek mnie wykończy. Musiałam ogarnąć się troszkę i gadanie mi w ogóle absolutnie nie pomaga. Także wybaczcie, no. <laughs> Co do Santy, to właśnie to jest taka kobyła, ona ma taką niesamowitą energię w sobie, że to jest coś pięknego. Dante nie ma w sobie aż takiej ekspresji, jak ona ma i to pięknie się na to patrzy, to jak ona się w ogóle rusza. No jest super. Fajnie też obserwować Sullivana, który, wiecie, zmienia się cały czas, wygląda coraz lepiej. Też jest ekstra. Czekajcie, czy ja mogę sobie coś tutaj wymienić? Bo wiem, że zbierałam na coś, na te spodnie. Nie, nie na te spodnie. Mi się te drugie podobały. O, te mi się podobały. 18, stać mnie na nie, ale w ogóle... Kurde, no... Ja inny zestaw zbierałam. Ten zbierałam chyba, co? Tu jeszcze to. Nie, to mam, to mam. Tego nie będę nosić i tak. Siodło mam, więc tutaj już wszystko ok. Czyli mogę sobie wziąć te spodnie. Dobra, to je wezmę, bo mi się naprawdę podobają. Mimo że ja w dzwonach nie jeżdżę, to one są naprawdę bardzo ładne. Dobra, ile mi zostało? 4 symbole, ok. Ubiorę je sobie, a co, niech będzie, że mam. <laughs> Niech będzie, że mam. A, i tu mam tego takiego gamonia, którego dostaliśmy pod choinką.
No i co? I to by było na tyle w tym odcineczku dzisiejszym. Dajcie znać, czy wykorzystacie. Jeszcze będę zbierać te śnieżynki. Troszkę mi zostało, nie za wiele, ale troszkę zostało. Ojej, ojej, ojej. No, ale jeszcze raz, mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał totalnie na luźno. Dajcie znać, jak u Was po świętach, po Sylwestrze, jak się czujecie, czy jesteście tak samo chorzy jak ja. No i co, jak będę, tak, na następnym odcinku będę czytać Wasze komentarze już, także ten najbardziej łapkowany i te, które mi najbardziej zapadną w pamięć i w serduszku, będę tutaj czytać, także już następny odcinek bardzo, bardzo niedługo, mam nadzieję, a Wam życzę dużo zdrówka i widzimy się już niedługo. <laughs> Trzymajcie się, do następnego. Cześć!